Kontynuując budowę skrzydła, musimy zwrócić uwagę na właściwe połączenie obu łączonych elementów. Oczywiście kluczem jest tutaj zachowanie geometrii i bardzo ważne jest, jak do tego podejdziemy. Oczywiście musimy zapewnić podparcie listwy spływu i podparcie krawędzi natarcia. Pierwszym elementem, ja tu próbowałem podeprzeć to na klockach, ten pomysł jednak nie do końca się sprawdził. Brak połączenia listwy tutaj spływu powodował, że skrzydło mogłoby się skrzywić lekko w trakcie klejenia, dlatego że niby grubość klocka taka sama, ale nigdy nie wiadomo, czy skrzydło zachowa swoją równoległość. Dlatego ostatecznie zdecydowałem się na podłożenie całej długiej listwy spływu i dociśnięcie następnie tejże listwy spływu do stołu poprzez yy, ściski, tak aby skrzydło zostało unieruchomione. I tego typu połączenie na krawędzi stołu pozwala nam po pierwsze zachować liniowość układu, jak i absolutną płaszczyznę. Zwracam tu uwagę na te dwa aspekty, gdyż właściwie one decydują o tym, jaki osiągniemy efekt z naprawy. Właściwe połączenie oczywiście nie jest tutaj konstrukcyjne, to jest tylko i wyłącznie zachowanie płaszczyzny geometrii. Wzmocnieniem samych łączonych dźwigarów zajmiemy się jeszcze w drugiej części tej, tej naprawy. Natomiast w tym momencie zwracam uwagę na to, aby właściwie zachować skrzydło na płaszczyźnie stołu i właściwie go podeprzeć. Samo klejenie to jest właściwie proces prosty, klej załatwia sprawę, tutaj wiąże. Natomiast uchwycenie tego stołu na płaszczyźnie i właśnie uchwycenie listwy spływu oraz właściwe podparcie listwy natarcia będzie tutaj tak naprawdę kluczem do sukcesu i zapewnienie temu skrzydłu właściwej później pracy w powietrzu. No, skrzywione skrzydło, wiadomo, model po prostu będzie krzywił swój lot, a zależy nam na tym, żeby model latał prosto, więc zwracam uwagę na to. Ja tu stosuję taki klin, czyli tak jak jeszcze raz mówiłem, przykładamy listwę spływu do stołu, do krawędzi i zapewniamy podparcie listwy dźwigarowej, a następnie podpieramy listwę natarcia i zostawiamy do wyschnięcia.
Kontynuując pracę nad modelem, sprawdzimy, jak wyschło nasze skrzydło, bo fakt, że zostało wstępnie sklejone, nie oznacza, że oczywiście proces odbudowy został zakończony. Pierwsza sprawa to kontrola geometrii.
I ta wygląda nie najgorzej. To znaczy, że udało nam się uchwycić skrzydło w tym układzie, w jakim ono było pierwotnie. Natomiast oczywiście teraz musimy się zająć naprawieniem złamanych dźwigarów i wstawieniem wzmocnień międzydźwigarowych oraz wykonać uzupełnienie kesonu w tych miejscach, w którym go po prostu brakuje. Następnie myślę, że cały ten fragment skrzydła przelaminujemy cienką tkaniną, aby wzmocnić keson. No ale najważniejsze jest teraz połączenie dźwigarów i wstawienie, e, zamknięcie kesonu poprzez przekładki międzydźwigarowe.
Wstawiamy oczywiście listwę odpowiedniej grubości, tak by jak, jak najmniej mieć później szlifowania. Jest to kolejny element konstrukcyjny i po wstawieniu listwy spływu takie same listwy wzmacniające wstawiamy pomiędzy nasze listwy dźwigarowe. Oczywiście ukosowanie powierzchni jak najbardziej wskazane, możliwość zrobienia jakiegokolwiek zacięcia, tak aby ta powierzchnia klejenia była jak największa. Natomiast y, główny element jakby tutaj nośny będzie przeniesiony przez dźwigary i tam wstawimy pomiędzy dwa żebra dokładną wstawkę takiego samego dźwigara, czyli de facto powielimy element y, po prostu wklejając drugi dźwigar, a kolejnym elementem będzie wstawienie później nakładki międzydźwigarowej. Ja to pokazuję szczegółowo na rysunku. Ta kolejność nie jest przypadkowa. Wiadomo, że najpierw sklejamy samo miejsce złamania, wstawiamy następnie krótkie elementy wzmacniające, a następnie długie albo krótkie wzmocnienia międzydźwigarowe i tu ważny jest kierunek układania słojów. Zwracam uwagę na to, aby słoje były ustawione pionowo, gdyż tylko tak wstawiony element ma bardzo dobrą właściwość konstrukcyjną i tak naprawdę usztywnia żebro, a zarazem zapewnia właściwą odległość między dźwigarami. To wszystko prace, które niestety wymagają troszeczkę czasu i musimy znowu zostawić elementy do wyschnięcia.
I tak wprowadzone listwy zapewniają nam tutaj usztywnienie konstrukcji i w czasie, kiedy one będą tutaj się sklejać, możemy sobie spróbować wyciąć fragment poszycia i wstawić całkiem nowy keson, a w międzyczasie będą nam się sklejać listwy dźwigarowe. Po przesuszeniu tych elementów konstrukcyjnych wklejonych oczywiście skrzydło nabiera właściwie już w tej chwili sztywności. Niewiele brakuje nam, żeby uzyskać efekt ostateczny. Oczywiście wycięte kesony musimy uzupełnić. Do tego jakieś tam fragmenty posiadanej już wcześniej balsy. Oczywiście sobie to należy tutaj odrysować, dociąć na wymiar.
Chodzi o to, aby tak dopasować ten element, aby dało się go tutaj wstawić. On ma już w tej chwili drugorzędne znaczenie konstrukcyjne, bardziej będzie stelażem tak naprawdę do przelaminowania i dopiero ten laminat wraz z balsą będzie elementem tutaj łączącym i konstrukcyjnym. Dlatego możemy wkleić sobie by uzyskać odpowiedni kształt. Odrobina taśmy klejącej i powinno nam się takie uzupełnienie tutaj pojawić. Natomiast możemy w tym czasie zrobić jeszcze nakładkę żebrową.
Do klejenia nakładki żebrowej używamy oczywiście kleju cyjanoakrylowego. To szybko bardzo łapie i pozwala dość szybko wykończyć już ostatnie elementy skrzydła. Praktycznie nasza naprawa dobiega końca, jeszcze jakieś drobne wypełnienia, popękane elementy, które lepiej oczywiście usunąć, wymienić to na nowe kawałki balsy i całość należy zalaminować. Jak wygląda już ostatecznie skrzydło, zaraz jeszcze pokażę to w takim zbliżeniu. Zastosowałem tutaj przekładki międzydźwigarowe krótkie, usztywniające tylko żebra, ale myślę, że spełnią one swoją tutaj funkcję, a nie przybywa za dużo ciężaru. Oczywiście jeszcze raz zwracam uwagę na słoje i układ balsy przy wzmocnieniach międzydźwigarowych. Ostatni element prac wykończeniowych to oczywiście folia. Model zyskał nową kolorystykę. Jak oklejać folią pokazałem na wcześniejszych już filmach. Zapraszam do subskrypcji kanału i śledzenia kolejnych odcinków, jeżeli oczywiście materiał się podobał.